Odcinku Dnia Życia Kierowcy. Jest to odcinek specjalny, dlatego skołowałem sobie dzisiaj Astro. Przywitaj się.
Siemanko. Siemanko wszystkim.
No i standardowo The Pro.
Siemka.
No i dzisiaj sobie zrobimy kursik stąd, czyli z Supa Save'a w San Fierro, jakiegoś sklepiku w Los Santos. Jeszcze nie wiemy gdzie, ale jak po drodze coś znajdziemy, to dowieziemy tam coś. Dobra.
Mam pomysłu na swoje.
Kurde, podłe lagi, jak mnie to denerwuje.
A ty na laptopie grasz, nie? Bo jak ja tam zawsze słyszę, to...
Tak, dokładnie.
A jaki ty masz ten parametry?
Wiesz co? Czekaj chwilę.
Uszkodzić, jak będą spuszczać tą wodę, znaczy jak będą zamykać ten dach. Tylko że szkoda, że zapowiadany deszcz już był kilka dni wcześniej.
No właśnie. To jest to.
Wybaczcie, 4 FPS mam.
Ale co ja miałem mówić, w ogóle w telewizji pokazywali, jak tam to wszystko przecieka na tym stadionie.
Nie widać.
I się tłumaczą, że tak to ma być.
A daj sobie spokój, ja widziałem fotki, tam ludzie to pływali dosłownie. Na trybunach.
Według mnie to ten stadion jest po prostu na odpierd zrobiony. I tyle. Może najnowszy.
Raz była awantura, bo kurde był gorąc jak nie wiem co, a dach był zamknięty.
O. DJ Bartuś.
To było duchota jak nie wiem co.
Frapsa ustawić, no pokażę ci.
No.
A mi kurde camhack przestał działać, no lol.
Ja nawet żadnych modów se nie wgrywam ani ten, dopóki nie będę mieć tego nowego kompa.
<laughs>
Jedynie z modów to mam Skyline'a mam podmienionego na ładne BMW E34, a Sultana na moje ulubione autko, czyli Evo 10, a tak to nie mam innych modów.
Ogólnie powiem ci tak, wgrałem sobie ETS-a 1, no nie?
No.
Żadnego tandemu nie mogę mieć wgranego, bo sam tandem laguje, a jak dojdzie jeszcze do tego przyczepka, to kurde, no nie idzie obrócić kamery na tym kompie.
A ja gram w ETS-a dwójkę.
Też chciałem pograć, ale niestety moja matryca mi na to nie pozwala, bo mam 15 i mam niewystarczającą rozdzielczość.
No mi by i tak nie poszło. Kocham mój procesor 1,5 GHz.
Oj, tam no nie przeżywaj. Lepsze to niż nie mieć w ogóle.
No właściwie tak.
Ja przez tyle lat ciągłem na komputerze 1.3. Już mój pierwszy filmik, no nie? Drift w GTA SA jeszcze na koncie Han 1116 jest właśnie na tamtym komputerze. Nagrywałem... Co to było? Cam Studio? Nie, nie pamiętam co to był. Jakiś program. Camhack chyba. Nie, coś innego. Ale kurde, mimo że tym programem to takie lagi miałem niemiłosierne, że kurde.
Pamiętam, że na początku jak wrzucałeś, ja kiedyś cię zapytałem o coś, bo ja kiedyś grałem na serwerze PMT, tylko on potem No padł, a ja ten miałem tego format komputera i wszystko. No i przestałem w ogóle grać w Sampa. Teraz i tak, ale cały czas cię oglądałem i potem jak był chyba, nie wiem, 10. odcinek, to tak się zastanowiłem, czy by nie przyjść no tutaj na ten serwer. No i przyszedłem. I fajnie jest. I już...
Ogólnie to ja muszę kiedyś nagrać jeszcze kolejną część, bo ja nagrywałem coś takiego jak Drift w GTA SA, czy coś w tym stylu, takie...
No, oglądałem też.
Miał być trzyczęściowy filmik, czy coś. Skończyłem chyba na ucieczce z więzienia i miałem nagrywać dalej, ale niestety nie wyszło. I zastanawiałem się, czy to kontynuować, czy nie kontynuować. Ogólnie jak jeszcze byłem w policji, to miałem taki pomysł na film, ale taki film, dosłownie taki kilkudziesięciominutowy. Ale niestety moja historia z Peterem wtedy była troszeczkę inna, no znacie, nie znacie, nie wiem. I jakoś tak wena na filmik przeszła.
Nie znamy, opowiedz nam.
Nie znacie? To przeczytaj sobie w Hyde Parku na drugiej stronie kawałek historii o PTR-ze od Astro.
Powiedz nam swoją historię.
Masz tam wszystko napisane.
Jedziesz, Astro?
Jestem aż ciekawy. Idę przeczytać. Gdzie to jest?
Ładujesz się czy coś?
A ja jadę zatankować.
Aha.
Gdzie to pisze?
Hyde Park, druga ta strona.
To tu na tym, na LS lot chyba jest tank Stella, nie?
Nie działa chyba.
Nie.
Aha.
Ja jadę tam na prawo.
Czekaj.
Koło straży.
Dobra, to jedź pierwszy, ja sobie.